Cześć. Się rozwlokłem z tymi wszystkimi odcinkami i mało czasu zabrakło tego <laughs> transmisji danych. Reinkarnacja. Czyli jest ta dusza nasza, Atman, prawda? I są nasze wcielenia. Jest ruch i bezruch razem. I na Piątym Soborze w Konstantynopolu chwalono, że w 553 roku coś tam z Biblii, że tam jak coś znowu źle przetłumaczono. Tak jak tutaj Elohi, bogowie, a nie Bóg. Tak samo tutaj, że ludzie muszą raz umrzeć, a potem jest sąd ludzie. A chodzi o człowieka. No ludzie raz umrą, bo jest koniec danego manwantaru na przykład. Więc zupełnie jest koniec. I nowy manwantar, czyli nowy człowiek się rodzi wtedy. I także tam w Biblii, Nowym i Starym Testamencie jest wiele, wiele przykładów na reinkarnację. No i do tej pory, do tego roku przecież była reinkarnacja, prawda? Ale to jest takie właśnie bizantyjskie prawo, tak samo jak dopasowywanie, tak jak teraz właśnie to prawo funkcjonuje, że można się tak wybronić tym dziwnie nagiętym prawem jak ruski paragraf. I właśnie taki przykład, że Bill Clinton się wybronił, bo on leżał, a ona wykonywała ruchy, a nie, że on wykonywał ruchy, a ona leżała, prawda? I <laughs> wata i kafa, prawda? Także można wszystko dopasować. Też jest medytacja przecież, benedyktyni medytują, prawda? Jest medytacja chrześcijańska, także to wszystko zupełnie inaczej funkcjonowało. Teraz jest kompletny idiotyzm, te cmentarze, to wszystko, ta hała, to przecież to ci ludzie tam przychodzą, to wszystko zgnite jest tam, tam pomniki i tak dalej. Także to jest ta reinkarnacja. Można taki dowcipny rysunek zrobić. Można taki dowcipny rysunek wykonać, prawda, że jest kafa, głowa, nie bezruch, jest żuchwa, ruch i jest dusza, ruch, prawda? No nie widać jej, ale jest. A jak stosujemy slow food, to ją poczujemy, prawda, wegetariański. Tak samo jest pistolet. Jest kafa, czyli ten bezruch jako maszyna. Potem jest ten cyngiel od pistoletu wata, to jak żuchwa. No i jest ten pocisk, prawda? Jego nie widać, ale w zwolnionym tempie możemy go zobaczyć. Tak samo jak przy slow food Też możemy poczuć tą duszę, <laughs> odczuć to. I to jest wata, prawda? Także to wszystko jest tak samo skonstruowane. I to takie urządzenie do wędrówki dusz. <laughs> Kurt Cobain z Nirwany to użył. Też jest właśnie moksza. Moksza to jest wyzwolenie, zjednoczenie z Brahmanem, z tego koła sansary wyzwolenie, żeby się z tego koła sansary wyzwolić. Prawda? Moksza. A nirwana jest też takie określenie, bo to nie, że to jest dopiero wprowadzono jak buddyzm. Jest w wcześniejszych Wedach określenie jako Brahma Nirvana. I to Brahma Nirvana to jest właśnie ta eugenika, prawda? Tak samo jak ta aborcja, jeżeli jest zdrowie matki zagrożone, czy płód jest jakiś upośledzony, to wtedy można dokonać aborcji, prawda? I to ta Brahma Nirvana to jest eutanazja, prawda, na przykład, czy ta aborcja. To jest to inteligentna, bo Buddha głosił te cztery prawdy, że cierpimy, zadajemy cierpienie, można się z tego cierpienia wyzwolić i przy pomocy jakiej? Wegetarianizmu, nieczynienia przemocy, ścieżki duchowej i tak dalej, i tak dalej. Są te cztery prawdy. I wtedy osiągamy nirwanę, no bo tutaj teraz w Kali Judze cierpimy, o to chodzi. I to jest, nirwana to jest wyzwolenie, to jest wyzwolenie z cierpienia, prawda? Czyli jak ktoś cierpi, to eutanazję, jest eutanazja inteligentna, prawda? Że ktoś jest tak bardzo chory, czy jest gdzieś w śpiączce, czy tak dalej, i to też rodzina potem też cierpi, prawda? I bo to jest też wata i kafa, prawda? Że on jest bez ruchu, nieświadomy, a tu rodzina cała musi cierpieć, prawda? I to jest to właśnie ta brama nirwana, że to jest to inteligentne wyzwolenie się z cierpienia, prawda? I że ta dusza dopiero się pojawia, wchodzi do człowieka, jak on się rodzi. Bo tu jest wtedy w wodzie, prawda? W wodach płodowych, tam jest to dziecko, jako wata i kafa. I ono jest wtedy z jednością z matką. Jak się rodzi, to bierze pierwszy oddech, bo rodzimy się z oddechem, a z wydechem umieramy, wzioną ducha. I wtedy dopiero jest ta dusza, więc ta aborcja inteligentna, oczywiście to teraz jakieś aborcje jakieś ekonomiczne i to wszystko jest tak potem nakręcone, no wiadomo, prawda? Ale jest to eugenika i jeżeli jest zdrowie matki zagrożone, czy dziecko jest upośledzone, to wtedy można dokonać tej brama nirwany, inteligentnej nirwany, inteligentnego wyzwolenia się z cierpienia, z bólu.
I to też jest taka inteligentna eutanazja, prawda? Żyjemy w takich inteligentnych czasach i jeżeli ktoś cierpiał z jakiegoś powodu w tym wcieleniu, to na pewno w przyszłym wcieleniu nie będzie już przeżywał tego, będzie się cieszył właśnie drugą stroną tego, prawda? Także to w taki sposób wygląda, jeśli chodzi o reinkarnację, że to też mamy jakąś kabałę i to te społeczeństwo polskie to już szaleństwo kompletne jest. Że te światełka na tym cmentarzu i to tak zamiast to inaczej funkcjonować, jakiś kawałek lasu i tam tutaj były pola popielcowe. Także to zupełnie inna kultura była. Dlaczego my nie znajdujemy jakichś tam tych, może ktoś powiedzieć, no bo oni palono zwłoki, prawda? Czy albo może znajdujemy i to oni zatajają też, prawda? Bo cała okładanka jest ułożona. Także to jest ta reinkarnacja, że jest reinkarnacja, jest, bo to jest stwierdzone, ruch i bezruch. Także tak to wygląda.